Te dziwne dźwięki to raki na kamieniach. Także w ten sposób musimy iść do jaskini. Na razie nie będę filmował, trzeba uważać trochę pod nogi.
Po wyprawie do jaskini Kaśka znalazła trochę skarbów. Jesteśmy na diamentowej plaży. Ten jest malutki, wierzcie mi, ale zaraz zobaczycie, co jest wokół nas. Jest zimno, a my na plaży. Zimno może nie, ale wietrznie.
Wiecznie.
Wietrznie. Bo temperatura jest raptem jakieś minus cztery stopnie, tylko ten wiatr.
No ale ten widok, zobaczcie.
Ten widok i zaraz zobaczycie, mam nadzieję, że niestety mimo tego, że y, ta fajniejsza kamera nam padła, to y, tą kamerą też się uda pokazać.
Słuchajcie, w razie czego dorobię napisy, bo y, jest tak wietrznie, że nie wiem, czy cokolwiek się nagra. Y, w każdym razie y, dziesięć kilometrów od y, laguny Jökulsárlón i od y, lodowca i od, od Diamond Beach y, jest kolejny lodowiec, lodowiec. Nazywa się Fjallsárlón i właśnie na nim jesteśmy.
Nie powtórzę.
Także za nami w tej chwili, jak się odwrócę, widać parę kadrów więcej. Nie jest bardzo zimno, jest jakieś minus sześć stopni, ale słuchajcie, wiatr no lekką ręką tak z kilkadziesiąt kilometrów na godzinę dmucha, co zresztą chyba słychać.
Ale wieje.
I yy, o, płata nam cały czas figlem, bo tutaj nie wiem, czy nie przeleciało coś nawet przed obiektywem. Dobrze, słuchajcie, robimy parę fajnych ujęć, żeby pokazać, jak wygląda ten lodowiec tutaj, bo naprawdę jest bajecznie i dalej w drogę.